Cześć, witam Cię w siódmym dniu wyzwania Wypłyń na głębię modlitwy. Dzisiaj naszym tematem jest już czwarty punkt leciodivina, czyli contemplatio. Contemplatio, czyli modlitwa kontemplacyjna. Mogłoby się to wydawać e, czymś skomplikowanym, ale tak naprawdę jest to coś bardzo, bardzo prostego. Sam źródło słów contemplatio dotyczy oglądania. Oglądania, czyli spoglądania z miłością. I tak to możemy odnieść do tej modlitwy, że to jest milczące spoglądanie na Boga, kiedy my w Jego świetle też jesteśmy widziani, czujemy się widziani i kochani i przebywamy z Nim i trwamy z Nim w tej ciszy. Jak sobie myślę o tym, jak wytłumaczyć taką modlitwę komuś, kto jej nie zna i nie doświadczył, przypomina mi się anegdota o Żużu. Żużu był Francuzem i właśnie we swojej wspólnocie miał takie zadanie, że miał wprowadzić osobę, która takiej modlitwy nie znała, w modlitwę adoracji. Więc Żużu bardzo się gimnastykował, próbował wyjaśniać, o co tu chodzi z tą modlitwą. No i tak wreszcie osiągnął taki status, że ta osoba stwierdziła, że no chyba wie, o co chodzi, poszła na modlitwę. No i Żużu też poszedł na modlitwę i podczas tej adoracji w ciszy e, usłyszał taki, taki cichy głos Pana Boga. Żużu, ja się umiem sam przedstawić. Więc może to są słowa dla, dla tych z Was, dla Ciebie, jeżeli nie próbowałeś tej modlitwy, żeby po prostu odważ się, spróbuj. Myślę, że Pan Jezus potrafi się sam najlepiej przedstawić. Ja tu jeszcze tak nieudolnie może spróbuję troszeczkę coś podpowiedzieć. To już na tym etapie modlitwy jakby przeanalizowaliśmy dokładnie tekst, odnieśliśmy go do swojego życia, odpowiedzieliśmy modlitwą na to, co zobaczyliśmy w naszym życiu. I jakby to, co miało być powiedziane, zostało już powiedziane. I to jest już czas, kiedy chcemy trwać przed Panem Bogiem po prostu w ciszy, z nastawieniem na słuchanie Go. Bo tak jak dotąd było, jak widziałaś, widziałeś, było sporo Twojej pracy, takiej intelektualnej, czy właśnie analizy swojego serca, obserwowania siebie, oddawania tego Panu Bogu. A teraz ten główny akcent jest położony na słuchanie. No i teraz tak, w praktyce wiadomo, jeżeli nasza modlitwa ma trwać te piętnaście dwadzieścia minut, no to trudno tutaj mówić o jakiejś takiej długiej modlitwie kontemplacyjnej, tak, w którą wejdziemy jakoś bardzo głęboko. Na początek pilnuj tego, żeby Twoja modlitwa zawsze kończyła się takimi dwoma, trzema minutami ciszy.
Ciszy, w której teraz Ty już milczysz i słuchasz, słuchasz, trwasz przy Panu Bogu w ciszy. I teraz tak, jeżeli doświadczyłeś takiej modlitwy, jeżeli doświadczyłeś głosu Pana Boga w swoim sercu, to łatwo Ci zrozumieć jakby to, kiedy mówię, żeby słuchać Pana Boga. Jeżeli tego nie doświadczyłeś, może to się wydawać takie dziwne, no jak słuchać Pana Boga, jak to słuchać Pana Boga? Więc posłuchaj, jest kilka sposobów, żeby jakby pomóc sobie słuchać, jeżeli jeszcze tego nie robiłaś, nie robiłeś. Pierwsze co, to rzeczywiście to wyciszenie, nad którym pracujemy od początku i tutaj od początku w tym przygotowaniu do modlitwy mówiłam o tym wyciszeniu. Tak teraz też wyciszamy się, czyli myśli, które przychodzą, już odpuszczamy, już odpuszczamy, już też to samodyscyplina, że ta część, kiedy mówiliśmy, już jakby się zamknęła, już przechodzimy, przechodzimy dalej, czyli przepływają te myśli, ale my wracamy do tej ciszy, w której chcemy trwać. Chcemy trwać w ciszy. Jeżeli trudno jest Ci trwać w ciszy, to może to też być taki czas spotkania ze słowem, które Cię poruszyło. Czyli wracasz do tego słowa, które Cię najbardziej poruszyło z całego fragmentu i spotykasz się z nim, trwasz w nim, powtarzasz je sobie, smakujesz je, wchodzisz jeszcze w kontakt przez to słowo. Powiedzmy jeszcze, o co chodzi z tym słuchaniem Pana Boga. Tak, może tak się zdarzyć, że Pan Bóg przemówi do Ciebie przez taki cichy głos po prostu w swoim sercu, że Ty będziesz wiedzieć, że, że to jest Jego głos. I to jest głos niosący pokój, niosący radość. Po tym poznasz, że to jest naprawdę Jego głos. Niesie Ci pokój, radość, prowadzi Cię do dobra. Po tym poznajemy rozumem, rozeznajemy taki głos. Odpowiedź Pana Boga nie musi też być dana wprost. Może to być po prostu to, że poczujesz pokój, bardzo głęboki pokój, który Cię przenika w całości. Może być to odpowiedź radości, która się pojawi wskutek tego kontaktu ze Słowem, wskutek tego przebywania w ciszy. Może to być odczucie Bożej obecności, że Ty już nie musisz się tak skupiać i to nie jest Twój wysiłek świadomości, żeby pamiętać, że Pan Bóg tu jest, tylko naprawdę poczujesz Go. Na różne sposoby Pan Bóg może działać i może do Ciebie przemówić.
Może też mówić w ciszy, może mówić w pustce, którą też możesz czuć. Pustka to też jest ważne uczucie i możesz po prostu w tym trwać. I ja tak sobie wyobrażam, że pustkę jako taką pustą bańkę, w której ty jesteś i po prostu jesteś, trwasz przy Bogu. To jest znowu to, żebyś nie myślał i nie myślała, że jeżeli nie masz jakichś wielkich emocji, to coś jest z tą modlitwą nie tak, czy coś z odpowiedzią Pana Boga jest nie tak. Pustka to też jest ważne miejsce spotkania. Pustka jak pustynia. Wszystko jest zabrane, jesteś w tej pustce, w tej próżni, spotykasz się z osobą, która cię kocha, którą ty też kochasz. I możesz nie czuć tego emocjonalnie, ale twoja wola mówi, że chcesz dać swój czas Bogu. To jest twój wyraz miłości. Widzisz więc, że na różne sposoby Pan Bóg może ci odpowiedzieć, ale to, co jest po twojej stronie, to, co ty możesz zrobić najlepiej ze swojej strony, to jest właśnie to, żeby dać Mu ten czas. Dać Mu ten czas, kiedy ty naprawdę nastawiasz się na słuchanie. Na słuchanie i taka obserwacja, co się w tobie pojawi. Na bycie, na bycie w relacji. Wyobraź sobie, że to jest takie patrzenie sobie w oczy z osobą, którą kochasz. I dajecie sobie ten czas, że nie musicie nic mówić, tylko patrzycie sobie w oczy. I to jest właśnie takie spotkanie. Bardzo, bardzo osobiste, bardzo intymne. Twój czas z Panem Bogiem. Wrócę jeszcze tutaj do tych słów świętej Tereski, które już kiedyś tutaj w którymś z filmików przytaczałam, przytaczałam. Ja patrzę na Niego, On patrzy na mnie. To wystarczy, to jest ta modlitwa, to jest teraz właśnie ten dialog miłości, dialog bez słów, trwanie w ciszy. Życzę Ci doświadczenia piękna tej modlitwy i tej łaski właśnie, żeby Pan Bóg Tobie się pokazał, tak jak Ty tego potrzebujesz, żeby przedstawił Ci się w taki sposób, żebyś nie miał, nie miała wątpliwości, że to On działa, że to On jest obecny tutaj, żeby, żeby naprawdę pokazał Ci, że sam umie się przedstawić. Tego Ci życzę. Zapraszam Ciebie do zostawienia komentarza. Jeżeli się pomodliłeś, to działa bardzo wzmacniająco, że jest nas tu więcej, modlimy się razem. Także dawaj znać i z Panem Bogiem. Do usłyszenia.